E, chyba lepszego początku drugiej rundy rozgrywek nie mogliście sobie wymarzyć.
Tak, dwa zwycięstwa, jedno po drugim. E, Spełniliśmy nasze założenia. Nie było łatwo, ale udało się.
E, powiedz, co zadecydowało dzisiaj o zwycięstwie?
E, ja myślę, że dzisiaj obie drużyny były na podobnym poziomie, bo, bo raz my wychodziliśmy na prowadzenie, raz Poznań e, nas gonił i, i, i zdobywał przewagę. I wydaje mi się, że ten może element e, po prostu szczęścia. Troszkę, mieliśmy troszkę więcej szczęścia w końcówce. E, nasz rozgrywający Mile trafił trzy razy za trzy punkty i wydaje mi się, że to przesądziło o wyniku spotkania.
Nie było chwili załamania, kiedy Georgi Micić wyrównał na dogrywkę?
Była chwila załamania po połowie największa, bo, bo w sumie przegrywaliśmy sześcioma punktami po w sumie dobrym początku. Można powiedzieć, że w szatni byliśmy troszkę podłamani, ale na szczęście odbudowaliśmy się i udało się wygrać.
Czy zgodziłbyś się z tym, że to Miller jest dzisiaj ojcem zwycięstwa?
E, myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że na pewno tak. Pomimo tego, co zrobił w końcówce ten rzut osobisty, ale myślę, że to on zapewnił nam zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu.